Football Manager 2023 i kolejny odcinek brytyjskiej przygody, gdzie ja prowadzę najstarszy klub na świecie, czyli Sheffield Football Club. Dzień dobry, ja jestem Vrc, gramy dalej. 1 października roku 2033, taką datę mamy w tej karierze. Jesteśmy, przypominam, beniaminkiem League One. No i w tej League One radzimy sobie całkiem przyzwoicie. Zerknijmy w kalendarz. Ostatnio graliśmy z Mansfield i z Walsall, tam 4 punkty. Potem przychodzi mecz z Wimbledon. Wygrywamy go 3-0. Bramki Iana Foleya, Chrisa Lewisa i Charlie'ego Mojta. No i tutaj sobie myślę, Jezus Maria, przecież jedziemy na Sutton, jak i to spotkanie wygramy, to coś tutaj jest nie tak. Na szczęście, no jakkolwiek by nie rozumować tego, na szczęście, no to ten mecz przegrywamy 3-1. Ale też to nie był jakiś taki mecz, w którym na porażkę zasłużyliśmy. No okej, niby to expected goals mniejsze, niby mniej stwarzanych sytuacji, w porządku, Sutton zasłużyło może na te 3 punkty, ale my też tutaj walczyliśmy. I to jest dobre. No i troszeczkę ta porażka mnie uspokaja, bo już sobie tutaj myślałem, Jezu, przecież my nie możemy awansować do Championship, bo to by było nierealistyczne. I też jakkolwiek to nie zabrzmi, no to takim składem do Championship, no nie, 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 no nie przesadzajmy. Walczymy oczywiście o jak najlepszą pozycję, o to, żeby sobie jak najszybciej wypracować spokój w tym sezonie, czyli po prostu, nie wiem, oddalić się od strefy spadkowej jak najdalej i tyle. I na nic więcej tutaj nie liczymy. Na ten moment po kolejkach zdaje się 8, tak, 8 mamy 5 zwycięstw, remis i 2 porażki, 16 punktów. I to jest przyzwoity wynik. Tutaj trzymamy się nad strefą spadkową bardzo dzielnie. Trzymamy się też w strefie play-off, co oczywiście nie jest naszym celem i tego pewnie nie dowieziemy, no ale póki mamy tą radość, to miejmy radość również z tego, że jesteśmy najlepszym klubem z trzech klubów z Sheffield, bo United jest punkt za nami, Wednesday zresztą też jest punkt za nami. No dobrze, kolejne spotkania dzisiaj. Mamy wyjazd z Colchester, czyli z ekipą z miejsca siódmego, gdzie też pewnie nasze szanse nie są zbyt duże, a potem na Sid Direct Stadium jedziemy do Hartlepool United i tam gramy oczywiście w ramach Papa John's Trophy. Jako że nasza sytuacja tutaj jest w miarę dobra, to prawdopodobnie w meczu z Hartlepool wystawię skład rezerwowy i tu będziemy oczekiwać, co się wydarzy, natomiast jeżeli byśmy tego meczu nie zapunktowali, jeżeli byśmy z Hartlepool przegrali, no to z Doncaster Rovers ostatnie spotkanie na własnym stadionie, chyba które gramy, tak, już zagramy składem podstawowym, bo nie ukrywam, że zależy mi na tym, aby z tej grupy wyjść, a potem doczłapać się jak najdalej, może na samo Wembley, zawsze mamy takie cele. Dobrze, dzisiaj na bramce Kieran Kenwright, to się nie zmienia. Po pierwsze, dokooptowałem tutaj trzeciego bramkarza, to jest Steve Simpson, no bo kontuzję ma Elliot Garston. Po drugie, już z tego naszego podstawowego składu został usunięty pan, który się nazywa Sam Lewis. Tu jest zainteresowanie, myślę, że prędzej czy później go albo sprzedamy, albo wypożyczymy. No bo jak wiecie, przyszedł do nas Bradley Jones, więc tutaj musieliśmy posprzątać ten skład. Prawa strona obrony Patrick Soutam, na środku trzymamy cały czas to ustawienie, czyli Mason King i właśnie Bradley Jones. Na stronie lewej oczywiście Ian Foley. Dalej Roy Ben-Jarrett, Leo Salvador, Connor Smith. Tu się nic nie będzie zmieniało. Chris Lewis, który rozgrywa naprawdę fajny początek sezonu, Tom Griffiths, no i Charlie Moyt. Tutaj mówię, zmian nie ma, bo i tych zmian nam nie potrzeba, żeby cokolwiek tutaj kombinować. No ale z przodu wam powiem, że jest też zawrót głowy. Mamy naprawdę silną ławkę i też ławkę, która ze sobą musi rywalizować i zawodnicy będą się musieli godzić z tym, że tutaj na razie jeszcze jakiejś wielkiej rotacji nie ma. No ale na ten moment, no szósteczka, wam powiem, że to jest piękne. W ogóle podpisałem nowy kontrakt gdzieś tam w międzyczasie. Zarabiam już, słuchajcie, 4200 funtów miesięcznie, co i tak jest niedużo jak na sukcesy, jakie się udało osiągnąć. No ale mamy podwyżkę po awansie, tu sobie wynegocjowałem aż 20%. Także w porządku. Myślę, że możemy już zaczynać, nie przedłużać, jedziemy na Colchester. No i tam, ach, co się zdarzy, to się zdarzy. Słuchajcie, mamy tak piękny początek sezonu, że jakakolwiek porażka, gdyby się przytrafiła, to nie ma problemu. Remis, fajna sprawa, zwycięstwo to już w ogóle, ale najważniejsza jak zwykle dla mnie jest walka zespołu, to żebyśmy dalej grali w piłeczkę tak jak gramy, żeby tu się nic nie zmieniało. Wiem, że taktyka jest w porządku, ale żeby ta taktyka jeszcze lepiej działała i żeby były wyniki, no to wiadomo, że potrzebne są indywidualności. Bo jeżeli my przegrywamy w jakikolwiek sposób, no to zazwyczaj właśnie po błędach takich indywidualnych, po takich niedostatkach albo technicznych, albo fizycznych, szybkościowych głównie też. A więc to jakby mamy na uwadze i pod tą taktykę oczywiście póki co na razie budujemy zespół i tak to prawdopodobnie będziemy robić dalej. Natomiast rzecz jasna tutaj wielką rolę odgrywają pieniądze. No ostatnie 2 lata to tak za bardzo nam się nie udało zarobić. Wiadomo, że my jeżeli mamy zarabiać, to zarabiamy na FA Cup głównie, czy na EFL Trophy. Tam już odpadliśmy, jak pamiętamy, z Watford. Na własnym stadionie porażka 2-1. Będziemy starali się w tym roku może coś zarobić, zobaczymy, może się uda, może się nie uda, ale warto zawsze próbować, bo mówię, już dawno nie było takiego dobrego przychodu. A mi się marzy taki, to było tylko raz, pamiętamy, Manchester United, mecz wyjazdowy, 1 000 000 funtów wpadło na konto Sheffield, no ale wtedy zarząd przeznaczył te pieniążki na budowę nowego stadionu. Lewis się rozpędza na prawej flance, Lewis, zobaczmy, on tutaj ma dribbling, ma szybkość, ma technikę, dobrze sobie z tym poradził Roy Ben-Jarrett do Soutama, jak tutaj by było dobre dośrodkowanie, jeszcze Smith z dystansu, a poprawia taki sytuacyjny strzał, ale myślę, że trzeba było go oddawać, bo już tam napierali gracze Colchester, no i szykowali się do wyprowadzenia kontry. No nie możemy tu osiągnąć wysokiego posiadania piłki, ale zobaczymy co dalej. Foley do Charlie'ego Muita. Jest jeszcze raz Foley, Griffiths w narożniku pola karnego do Reubena Jarretta, Salvador, piętka do Jarretta, ten do Jonesa. Dobrze tu uwolniliśmy całą strefę, Lewis pod polem karnym, jeszcze raz Salvador, czekamy na jakieś dobre podanie, Foley już tam nabiega, Muit nabiegał też, ale chyba był na spalonym Lewis, tak mi się wydaje. Ja sobie to pozwolicie cofnę o 10 sekund, bo tam naprawdę była dobra sytuacja. O czym mówię? Mówię o tym, że tu fajnie wyszedł Lewis, ale tak, gdyby było podanie do niego, to byłby, tak, tu byłby offside. Więc troszkę za wysoko podszedł Lewis na ten długi słupek, ale generalnie akcja mogła się podobać. Na razie mecz może się podobać. Nie ma tu oczywiście wielu spektakularnych akcji. Z mojej strony mecz się może podobać, bo jak my wywieziemy z Colchester punkt, no to będzie zacnie dla nas. 37 minuta, cały czas bez bramek, pilnujemy defensywy. Colchester nie oddało ani jednego strzału na bramkę Kenwrighta. Celnego, bo już wskoczył niecelny strzał, ale jakby pierwsza połowa kończy się remisem 0-0, więc w porządku, możemy się z tego absolutnie cieszyć. Grajcie tak dalej, a myślę, że może jakąś sytuację zbudujemy. Prawie 6000 kibiców w Colchester, 109 kibiców z południowego Dronfield, z południowego Sheffield właściwie, a z Dronfield przyjechało na to spotkanie. No i na razie mogą być chyba zadowoleni z wyniku tego meczu, no bo wywieźć, mówię, punkt z drużyny, ze stadionu ekipy, która jest na miejscu ósmym, więc w piłkę grać potrafi, w przeciwieństwie do niektórych ekip, no to jest niebywały sukces. Roy Ben Jarrett. Będzie dośrodkowanie w pole karne, zamyka to Mój, zamyka to Lewis, ale bramkarz się nie pomylił, a mało tego, to jeszcze wypiąstkował tą piłkę na tyle szczęśliwie, że ona wpadła pod nogi Tejło i mogą tu wyprowadzić kontrę gracze Colchester, jak tylko się pospieszą, właśnie w ten sposób Lemoel tam wraca za nim już Roy Ben Jarrett, mamy Mirandę, mamy tu Wajda, ale tu będzie jakaś akcja bramkowa, Heisman, będzie prawdopodobnie uderzenie z dystansu, nie, jeszcze poczekał Rysawi. Nie lubimy takich akcji kombinowanych, nie lubimy, kiedy rywal wymienia te podania, no bo to zazwyczaj się kończy źle, tak jak w tym przypadku Ryan Gregg, ale to jest absolutny błąd Kenwrighta, ponieważ dał sobie strzelić bramkę po krótkim słupku. No i co najgorsze, jak zwykle bywa w takich meczach, no może nie jest to pierwszy celny strzał, a drugi, ale w pierwszej połowie Colchester nie istniało, a w drugiej po prostu, no tutaj, nie no, Kenwright, proszę cię chłopaku, takie piłki to się wyjmuje. No trudno, przegrywamy 1-0, nareszcie jakby mamy szansę posmakować tych porażek. Nareszcie oczywiście mówię tak z przekorem, no bo wiadoma sprawa, ale też, no umówmy się, no, jakaś tu trudność musi być, no do cholery jasnej, my nie możemy mieć tak łatwej drogi jako Beniaminek League One, tak? No to tutaj musimy mieć jakieś dramaty, bo czymże będzie ten sezon, kiedy się zakwalifikujemy do playoffów? No za łatwo będzie troszeczkę. Ja wiem, trochę tutaj teraz taka Taki przemawia przeze mnie taka troszeczkę, poczekajmy chwilkę, tak z dwóch stron, tak? Na to patrzymy, no bo z jednej strony oczywiście jestem trenerem wymagającym i chcę, żeby piłkarze grali w piłkę i strzelali gole, a z drugiej strony chciałbym też troszkę większy poziom trudności w tym FM-ie, więc dajcie mi go i spróbujmy tutaj po prostu walczyć o utrzymanie. A póki co na razie jakby sprawa w tej kwestii jest łatwa. Będziemy na miejscu czwartym, jeżeli to przegramy. Tu się prawdopodobnie nic innego nie wydarzy, no ale dobrze byłoby o ten remis, kurde, powalczyć w tym meczu. No tutaj nas zepchnęli troszeczkę w drugiej połowie gracze Colchester do defensywy i nie bardzo jesteśmy w stanie na tą ich grę odpowiedzieć. Teraz Haseman będzie uderzał, ale na szczęście prosto w Bradley'a Jonesa trafił piłkarz Colchester, bo byłby problem przy 2-0. Natomiast cały czas tą piłkę utrzymali. Miranda, tam King interweniuje, ale bardzo źle. Grek i będzie prawdopodobnie, nie będzie jednak, bo nie trafił w bramkę Grek. No cóż, czekają nas zmiany, bo niewiele tutaj się dzieje z naszej strony, więc wejdzie na boisko James Berry, wejdzie Daryl Hunt-May, wejdzie na boisko też, myślę, Logan Briggs za Jarretta i Akin Agul za Salvadora. A ja lubię tak zmieniać, bo mam naprawdę tak fajnych piłkarzy na tej ławce, że aż głupio im po prostu szans nie dawać. A wydaje mi się, że to jest dość istotne w obliczu tego, że oni też w piłeczkę chcą troszeczkę pograć na poziomie tej League One, więc dajmy im tą szansę. 20 minut do końca, Colchester prowadzi, no w drugiej połowie jakby to zupełnie inna jest połowa niż ta pierwsza, tak? No przewaga graczy Colchester jest wyraźna, bo oni, ja przypominam, że oni mieli 0 strzałów do pewnego momentu i to dosyć długo mieli te 0 strzałów. No a teraz mają już ich 10, więc zmienili obraz gry zupełnie, jeżeli chodzi o ich drużynę. Wyglądają no o niebo lepiej niż w tych pierwszych 45 minutach, no i też mają wynik o niebo lepszy, także tutaj jakby my tą przerwę, tą szatnię, Adrian Rubio 2-0. My w tej szatni zmarnowaliśmy te 15 minut, na to wychodzi, natomiast menadżer Colchester zareagował pozytywnie, okazuje się, no i będą mieli prawdopodobnie zwycięstwo na własnym stadionie. A to oczywiście my na luzie podchodzimy, bo patrząc na miejsce Sheffield w tabeli, czwarte, czy szóste nawet, jako Beniaminka, to jest to naprawdę dobry wynik. A wiemy, że u siebie potrafimy punkty zdobywać, więc ja jestem spokojny o ten sezon, biorąc pod uwagę, jak on się rozpoczął i jak dobrze to wyglądało, mimo że to jest teraz w tym momencie druga porażka z rzędu w lidze. No ale to nie jest jakiś tam większy problem. 5 zwycięstw, remis, 3 porażki. Po 9 kolejkach to jest bilans naprawdę pozytywny. Mansfield, Wrexham, Fleetwood, Walsall tutaj mają problemy. My utrzymamy te 9 punktów, bo ja cały czas mierzę do strefy spadkowej, tak? Normalnie, gdybym tu grał drugi, trzeci sezon, to bym już był wkurzony na pewno na ten mecz między innymi, że tak nam rywal odjechał w drugiej połowie. Natomiast pewnie też bym mierzył do strefy play-off.
Mamy punkt przewagi, jest ok, tak? Ale no jako, że tu jesteśmy Beniaminkiem, no to oczywiście ja mierzę do strefy spadkowej. Natomiast wciąż pozostaniemy najlepszym w Sheffield zespołem. Będziemy nad Sheffield United i nad Sheffield Wednesday. Mam ogromną nadzieję, że powoli zacznie się zmieniać kwestia rywali. Tak? Bo tutaj mamy największych rywali Hallam, pozostałych rywali to są w ogóle jakieś zespoły z niższych lig angielskich. Mam nadzieję, że to się zmieni, że Sheffield nam tutaj pozmienia tych rywali i że będziemy mieli Wednesday United, mecze lokalne, mecze derbowe, że to będzie inaczej wyglądało. Teraz Berry tam poszedł sam, ale za chwilkę go potroili i jaki jest kolejny level? Podwoili, potroili i co? I poczworzyli? Nie wiem, ale czterech graczy do niego dobiegło. W każdym razie nie poradził sobie z nimi James Berry. No i cóż, kończymy to spotkanie 0-2. Oczywiście spokojnie, bez problemów, na luzie. Chociaż troszkę wkurzeni, że naprawdę ta druga połowa wyglądała o niebo gorzej. Nie zanotowałem, co tu zmienili piłkarze Colchester w swojej grze, no ale naprawdę nas uśpili tymi pierwszymi 45 minutami, gdzie byli katastrofalni. No a w drugiej połowie po prostu wyszli. Oj, zdemotywowałem zespół. Po prostu wyszli i zrobili swoją robotę. No trudno, trudno, gramy dalej, zobaczymy, jak to dalej będzie przebiegało. Ja mówię, jestem jakby cały czas pozytywnie nastawiony. Colchester wskakuje na miejsce trzecie, Sheffield jest na miejscu szóstym, więc wszystko w porządeczku. Trzymamy strefę playoff i to jest ważne, chociaż nie jest to oczywiście nasz priorytet, bo playoffy to pewnie byłyby problemy. Dobrze, teraz mamy wyjazd na Hartlepool. To jest ekipa, która gra ligę niżej i jest na miejscu 21, czyli ma spore, spore problemy z tym, żeby tutaj te mecze wygrywać, mimo że wygrali dwa spotkania, ale ich forma nie jest zbyt, zbyt wysoka. Natomiast to zobaczcie, jak my finansowo wyglądamy. To jest zespół, który jest ligę niżej i to na końcu tabeli, a mimo wszystko pozwala sobie na zatrudnianie zawodników za kwoty niemal 10 tysięcy funtów miesięcznie. No u nas najwięcej zarabiają po 7750, Myt Indlovu. Ten drugi nie gra, ale pewnie szansę dostanie, wobec tego, że straciliśmy w dwóch ostatnich meczach 5 bramek, no to pewnie jakaś jedna rotacja w obronie będzie. I właśnie to Prince Ndlovu na pewno zagra mecz z Hartlepool, a potem w lidze zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, bo my tutaj jeszcze tak naprawdę nie mieliśmy takich potężnych, no właśnie, Reading i Millwall. Ło, ale tu będą mecze. Reading i Millwall. No to już śmierdzi troszeczkę, właściwie pachnie, śmierdzi porażką, ale pachnie mi tutaj już Championship i Premier League. No bo przecież, no Reading to jest zespół, który zahaczał wielokrotnie o Premier League.
Nie mówię awansował, ale zahaczał. No może co innego Millwall, ale też oni w Championship grali dosyć długo. Także tu już będziemy mieli naprawdę poważnych rywali. Dwa mecze na własnym stadionie. Może nawet te dwa mecze wam pokażę, bo dlaczego by nie? Reading i Millwall to ja myślę, że to zespoły warte pokazania. Już pokazywałem wam, że w Reading dwóch zawodników, jak sobie sumujemy zarobki, no to zarabiają więcej niż całe Sheffield, nasze Football Club. Także tam są naprawdę wielkie pieniądze. Ale myślę, że to są takie fajne dwa mecze, które można pokazać ze względu na może nie sytuację w tabeli, a potem Sheffield Wednesday i Wrexham. No to tu jakby w październiku najlepiej to by było pokazać wszystkie mecze, jakie są, bo Reading, Millwall, Sheffield Wednesday, Wrexham, Wigan Athletic, Blackpool. O, proszę bardzo, tutaj dobrze by było nagrać wszystkie trzy odcinki, 2, 2, 2. No ale tak się nie da, bo jak będziemy wszystko pokazywać, to nigdy tego sezonu nie skończymy, więc coś będę musiał wybrać. Ale Wrexham ale derby to musimy pokazać, bo to będą pierwsze ligowe derby. Pierwszy raz spotykamy się z zespołami Sheffield, czy United, czy Wednesday. No, to jest niesamowite, bo chyba żaden w ogóle z tych zespołów na tej mojej karierze nie grał w League 2. Sheffield Wednesday, zobaczmy, oni chyba nie spadli nigdy poniżej League One, tak, przynajmniej nie w ostatnich 20 latach. Natomiast Sheffield United, no podobna sytuacja, też nie spadli. Także no tutaj, proszę ja was, to my taki kopciuszek będziemy. No ale dobra, zanim to oczywiście jeszcze mecz z Hartlepool na wyjeździe, czyli zrobimy sobie to tak prawdopodobnie, że jednak te mecze z Reading i Millwall zagram sobie sam. No ale Sheffield Wednesday, Wrexham, no te derby na Hillsborough muszę wam pokazać. To absolutnie... O! O, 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 o! No proszę bardzo. Ciekawe, czy to prawda. Charlie Farmer chce sprzedać klub Sheffield. Ja bym, powiem wam tak, umówmy się, że mówię to tak nieoficjalnie, ale ja bym chętnie pomachał staremu prezesowi, bo on przez całe te 10 czy 11, 12 lat, które jesteśmy w Sheffield, rzuca mi kłody pod nogi i nie mam z nimi łatwego życia, więc jakby wszedł nowy inwestor, no wcale nie byłbym smutny. O, tutaj kibice i zarząd oczekują wygranej. Ja nie jestem tak do końca przekonany, czy ta wygrana się uda. Co prawda ten skład rezerwowy z Leeds poradził sobie znakomicie 5-1, ale Hartlepool to już ekipa ligowa, taka w pełni ligowa, więc może być ciężej troszeczkę. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Więc gramy ten mecz wyjazdowy. Steve Simpson na bramce, no bo dlaczego nie? Wszak to jest mecz pucharowy, niech sobie zagra inny bramkarz. Na prawej stronie obrony dzisiaj damy sobie może... Ciekawe, jakby Bradley Jones się spisał na prawej stronie. A sprawdźmy, na pewno na środku wystąpi Akin Akgul z Princem Ndlovu. No i na stronie lewej dałbym tego Iana Foley'a, nie, chociaż nie, Mason King może. Mason King niech zagra na stronie lewej. Troszkę inaczej. Logan Briggs, a do spółki z... Kto tutaj by chciał na defensywnym pomocniku? Na pewno Archie Oliver na defensywnym pomocniku. Środek, tutaj James Berry od pierwszych minut, prawa strona Daryl Hunt, lewa strona Andy Butler i w ataku Will Lankshear. Czyli totalnie, totalnie gramy składem drugim w tym meczu. No i dobrze, no i dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Myślę, że to nie jest do końca zły pomysł. Myślę, że piłkarze, którzy dzisiaj wyjdą na boisko, powinni sobie spokojnie w piłeczkę pograć. Nie wiem, czy wygrać, czy nie, ale jakaś tam jakość powinna być zachowana. To jest bardzo podobny skład do tego, który wyszedł na Leeds United U21. No i tam ich rozgromiliśmy. Jak z Hartlepool byśmy wygrali, to właściwie awans już jest pewny. Nawet jeżeli miałoby to być po rzutach karnych, zawsze to są wtedy 2 punkty, więc 5 punktów po dwóch meczach już by było w porządku. No ale też jest to okazja do tego, aby sobie zobaczyć, jak ci rezerwowi sobie radzą, to po pierwsze, a po drugie oni też mają tutaj coś do udowodnienia. Także przełamcie się, bo mamy dwie porażki pod rząd, ligowe oczywiście. Natomiast chciałbym, żeby Copperthwaite, skądś tego zawodnika znam, o, te nazwiska mi się tak tutaj przytaczają. No dobra, no to gramy i co? I kibiców nie ma, no bo nikogo mecze Papa John's Trophy nie interesują. Do momentu, kiedy jest finał na Wembley. No a poza tym cóż, to pewnie środek tygodnia, więc też ludzie niekoniecznie, a poza tym kto tu gra, no Hartlepool i Sheffield, to nie jest jakaś tam reklama futbolu zbyt dobra. Okej. Na czerwono-czarno Sheffield, rzecz jasna, na biało-niebiesko ekipa gospodarzy, no i to właśnie gospodarze teraz atakują. Ryan do środka, będzie bramka na 1-0 Kirona Evansa, tylko tu mógł być spalony, ale nie było, niestety. No Ndlovu widać, że nie gra w pierwszym składzie, bo to on popełnił błąd przy kryciu. Gdzieś tam to czucie pola, czucie piłki zawiodło w tym momencie, no i niestety przegrywamy 1-0. No także na razie nie najlepsza laurka, nie najlepszą laurkę sobie wystawiają gracze rezerwowi. Zupełnie inny początek meczu niż ten z Leeds U21. Tam pewnie graliśmy, no ale zobaczymy, to jest jeszcze całe spotkanie przed nami, więc wiele się tu może pozmieniać. Will Lankshear do nikogo głową, Medley. Znowu gospodarze przy piłce, Nelligan. Nelligan teraz uruchamia tam przód, ale na szczęście spokojnie Simpson będzie interweniował. No i tutaj byśmy mieli 3 punkty. Hartlepool podobnie, no to nie jest dobrze. To mówię, w tym ostatnim meczu z Doncaster Rovers musielibyśmy wystawić skład podstawowy, bo jak mówię, ja z tej grupy chcę wyjść, wszak mamy Leeds U21 w tym całym naszym zestawieniu grupowym i dwa zespoły ze Sky Bet League 2, bo i Doncaster i Hartlepool grają o ligę niżej niż my. No to głupio by było nie wyjść z takiej grupy, prawda? To wydaje mi się, że jak najbardziej musimy o to powalczyć.
Mam nadzieję, że na Suite Direct Stadium dzisiaj w Hartlepool też powalczymy o co najmniej wynik remisowy. No ale to się okaże. Na razie Doncaster z 4 punktami, Leeds ma 1, my po 3 mielibyśmy, gdyby tak ten mecz się zakończył, a wszystko wskazuje na to, że niewiele będziemy w stanie zdziałać. Chociaż może teraz po stałym fragmencie gry Butler Ndlovu. No i tylko boczna siatka, a miał szansę się zrehabilitować Prince Ndlovu za ten błąd przy bramce Kierona Evansa. Niestety tego nie zrobił i po 40 minutach meczu wciąż wynik 1-0 dla gospodarzy. Dzisiaj szybko te mecze nam mijają, te dwie połowy, zarówno w tym poprzednim meczu z Colchester, jak i teraz z Hartlepool. Te pierwsze połowy bardzo szybko nam minęły, niewiele tu akcji mamy, szczególnie ze strony Sheffield, co dość niepokoi, no ale spokojnie, Ryan, oj tu będzie 2-0, tak, Kamarni Ryan, no to tutaj już zadowolony być nie mogę. Tak jak jestem w stanie wybaczyć mecz wyjazdowy z Colchester, no bo to liga, no bo to zespół doświadczony był przeciwko nam, zaprawiony w bojach League One, tak tutaj, no tutaj już nasi rezerwowi dają po prostu ciała w tym meczu. No i niestety, ale nie są w stanie nawiązać rywalizacji z gospodarzami. Dwie porażki, no może się przydadzą takie dwie porażki, bo ostatnimi czasy ciągle zwycięstwa lub remisy mieliśmy w odcinkach, a tutaj czasami przegrywać też trzeba, żeby mieć wgląd w rzeczy, które ewentualnie nie działają i starać się je poprawiać, chociaż na razie oczywiście nie ma mowy o tym, żeby cokolwiek zmieniać. To pamiętajmy, że w lidze jako Beniaminek pozycja jest mega zadowalająca, więc absolutnie jakiekolwiek zmiany w taktyce nie wchodzą w grę, dopóki nie będziemy gdzieś tam w dramatycznej sytuacji, gdzieś w rejonach strefy spadkowej, no to myślę, że nie ma sensu nic zmieniać. Chociaż oczywiście nie jest to taktyka dla Beniaminka. Tą, którą gramy, to sobie powiedzmy szczerze. Powinniśmy grać piłkę bezpośrednią na kontrę. Nie mówię, że dzisiaj w tym meczu, bo to absolutnie nie, ale w lidze tak. A my próbujemy rozgrywać i to pod wysokim pressingiem niejednokrotnie naszych rywali. No i karny dla Hartlepool. Oj, tutaj nasza druga drużyna dzisiaj się nie popisała. Ja wiem, że oni ze sobą nie grają często. Ja rozumiem, że oni... O, Simpson obronił, ale będzie dobitka i gol. Ja rozumiem, że oni nie mają zgrania między sobą, no ale na miłość boską w ten sposób przegrać 0-3, no to jest jednak spora niespodzianka. No dobrze, to znaczy nie dobrze, ale no co zrobisz? No gdyby tu wyszedł pierwszy skład, to pewnie by sobie lepiej poradził, ale z kolei my mamy mecze teraz w lidze. W sumie mógłby wyjść pierwszy skład, no bo liga jest generalnie na razie bezpieczna stosunkowo, no ale tak postanowiłem, że gdybyśmy tu zawalili to spotkanie, a wygląda na to, że je zawalimy, No to będziemy wtedy podchodzili już na poważnie do ostatniego spotkania domowego z Doncaster. Jezu, 4 ekipy będą miały po 3 punkty tutaj prawdopodobnie. No więc ta ostatnia kolejka, jeżeli stan rzeczy się zachowa, będzie naprawdę, naprawdę tutaj no, na dosyć wysokich emocjach. Ja mam nadzieję, że z Doncaster wygramy. Jak to w ogóle wygląda w kalendarzu, bo to już trzeba zawczasu planować. Dajcie mi tutaj przegląd miesięczny. Uj, to jest listopad, gdzie gramy 2, 4, 6, 8, 9 spotkań, bo jeszcze jest FA Cup. Zatem pewnie w FA Cup zagramy składem podstawowym i z Doncaster Rovers zagramy składem podstawowym, a odpuścimy dwa mecze wyjazdowe w lidze. Czyli Swindon i Oldham Athletic, gdzie pewnie zagramy składem takim powiedzmy pół pierwszym, pół drugim. No pewnie tak zrobimy, bo i na FA Cup mi zależy i na... Chociaż jak trafimy w FA Cup jakiegoś kasztana z Vanarama National League albo jeszcze niżej, to nie będziemy musieli się jakoś specjalnie spinać, więc też tam trzeba będzie zobaczyć, jaki będzie wynik losowania w FA Cup. Także tu od wielu rzeczy to zależy. Walker będzie gol, Lewis, przynajmniej honorowa bramka na 3-1, ale akcja graczy, którzy weszli na boisko. Lewis z Walkerem. Walker oczywiście nie jest graczem składu podstawowego, nawet w pucharach, ale Lewis tak, w lidze, no i on bramkę swoją kolejną zdobywa. Niestety nijak to się ma oczywiście do wyniku, ale teraz Walker rusza, 87 minuta. Gdyby ta kontra się udała i gdybyśmy zdobyli bramkę kontaktową, chociaż Lewis będzie miał sytuację bardzo trudną, żeby to odegrać, poszedł tam, no graj na środek, oj, bez sensu to rozegrali, najgorzej jak tylko mogli. Poklepali między sobą w polu karnym Hartlepool, no ale to oczywiście nie przyniosło efektu, no zasłużenie chyba gospodarze prowadzą w tym meczu aż 3-1. Nie można powiedzieć, że nie. No także trudno, no szkoda troszeczkę, że tak to się poukładało, ale takie życie i nic z tym niestety nie zrobimy. Ndlovu, Oliwier, Ndlovu, jeszcze mamy 4 minutki, żeby pomyśleć tu ewentualnie o bramce kontaktowej, a tym samym o może jeszcze kolejnej akcji, która przyniosłaby remis, Nelligan. Gdyby poszedł za tą piłką tutaj Lewis, to miałby sytuację sam na sam. Bo źle Nelligan to wybił. Jeszcze szansa Lewisa! Poprzeczka ratuje teraz Hartlepool. No wchodzi dwóch zawodników. Sion Walker i Chris Lewis i robią robotę. No ale też Hartlepool wiadomo, cofnęło się po tych trzech bramkach. No oni teraz już odpoczywają. Mają też mecze ligowe przed sobą i też muszą na pewno kalkulować tą ekonomię kondycyjną swoich piłkarzy. Jeszcze jedno podanie w pole karne, ale Butler nie dojdzie do tej piłki, nie poszedł do końca. No i mamy 3-1. Dzisiaj 0-2 i 1-3. Takie oto wyniki nam sprawiło Sheffield. Oczywiście tutaj absolutnie nie możemy być szczególnie z tego drugiego meczu zadowoleni. No ale póki co sytuacja jest stabilna, więc tutaj nie ma problemu. I tu jesteśmy na miejscu pierwszym i w lidze jesteśmy na miejscu szóstym, gdzie ja myślę, że jest całkiem, całkiem w porządeczku.
Jeszcze sobie zerknę na sytuację w tabeli. 5, 1, 3. No tutaj myślę, że na razie nie ma co myśleć o strefie spadkowej i to jest chyba najważniejsze. Wielu wieszczyło spadek, ale spokojnie, spokojnie. Sheffield ma swój charakter i ambicje, o czym wielokrotnie mówiłem. Dziękuję serdecznie za odcinek, pozdrawiam, dużo zdrówka, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!